To będzie ciekawe. Odpowiedź na pytanie z moich ust, czy będziesz wyglądał ładniej? Nie wiem, czy cię interesuje. Ja zostałem fryzjerem, głównie damskim, bo lubię kobiety.
To to cudo? Dzień dobry. Ten samochód firmowy miał sto czterdzieści koni. To <laughs> tego planujemy, nie, nie będę mówił na ile, ale na znacznie więcej. Kolorowy świat, kiedy ja dotykam ciebie. Jaki kolor, jaki kolor, Piotrek? Zapytałem.
Są dwa rodzaje klientów. Obcy ludzie i koledzy. Zgadnijcie, z kim mam bardziej przejebane.
Słuchaj, Pawełku, coś mi wypadło i nie ma mnie na miejscu, ale na spokojnie, jak dojedziesz, to zadzwoń, to powiem ci co i jak.
No siema, jestem na miejscu chyba. Tu jest jakaś szopa?
No tak.
Taka metalowa, to jest to?
Dokładnie, to jest to. Tam musisz wejść i wtedy do mnie zadzwoń.
Dobra, okej, na razie.
Tylko się nie przeraź.
<laughs> Cześć.
I co, masz ją?
No widzę ją.
Tylko wiesz, tam silnika nie ma.
A gdzie jest silnik?
Bloki głowicy powinny gdzieś tam leżeć, a resztę ci dowiozę na spokojnie. Nie stresuj się, Pawełku.
To to za tamtym silnikiem, tak?
No tak. Ale słuchaj, taki fachowiec jak ty na pewno sobie z tym poradzi. Nie takie rzeczy już robiłeś, wiemy o tym obydwoje, a resztę ustalimy na miejscu, jak się zobaczymy. Do zobaczonka, trzymaj się.
Dostaliśmy kolejne zlecenie. Może nie tyle nietypowe, bo te silniki robimy cały czas. Chodzi o dziewięćset jedenaście, ale sam sposób, gdzie odebraliśmy ten samochód, bo było to z jakiejś szopy. Auto sprowadzone z Dubaju. Co robiło w szopie, jak się tam znalazło, kto je tam wprowadził, nie mam pojęcia. Czy wszystkie części manele są do niego, nie mam pojęcia. Jestem pewien o tym, że uda się nam e, przywrócić życie w tym pojeździe i będzie on latał jak szatan.
Właśnie samochód ten przyjechał z Dubaju, także on jest cały uwolnięty. Był cały w piasku, wszędzie. Więcej roboty przy czyszczeniu tego silnika niż przy składaniu. Czyli każdą część trzeba to wyciągnąć, rozebrać, rozbebeszyć, wyczyścić, umyć, wypłukać i później to wszystko na nowo złożyć. Bo tak to no nie może tak. Zaraz rozbierzemy tą część. To jest taki olejowy separator się nazywa. I kiedy on się psuje, to później do układu dolotowego leci olej. Ale tylko kiedy on uszkodzony. A my rozbierzemy to, żeby sprawdzić i mieć pewność, że to wszystko hula działa.
Cześć Pawcio, mówi Radek, Batman Service. Mam y, takie Porsche dziewięćset jedenaście, symbol nadwozia dziewięć dziewięć jeden. Jest to silnik trzy przecinek cztery litra.
Mhm. Ilu konny?
trzysta pięćdziesiąt koni mi pokazuje katalog.
A co potrzebujesz?
Y, potrzebowałbym y, sporo części do samego silnika jako silnika. Byśmy zaczęli może od zestawu pierścieni.
Okej. No mam, mam, ale na jutro, mogę raczej na jutro po świętach zaraz bym mógł mieć. sto pięćdziesiąt złotych na tłok.
Dobra. I tak, potrzebuję zestaw uszczelek silnika do góry, na górę. Tu mi pokazuje cenę katalogową dwa tysiące dziewięć złotych.
No jest, mam na miejscu.
Jeszcze tutaj, jako patrzę, jest informacja uzupełniająca, że tam jest bez uszczelek pod głowicę, więc ci jeszcze przedyktuję symbole uszczelki pod głowicy.
Dobrze.
To jest z Elringa, podam ci numer.
Podaj proszę.
Więc tak, wiem, że na pewno tam jest półblok, więc na pewno on jest klejony, więc wrzuć mi jedna, jedną pastę tą dużą pod ciśnieniem Reinza.
Ręca.
Uszczelniacz wału tył, to jest Elring sto pięćdziesiąt osiem czterysta trzydzieści
Na poniedziałek będzie, mamy, tak?
i Elring dwa cztery siedem sto dziesięć, to jest przód. Do tego byś mi wrzucił jeszcze od razu takie coś, bo na pewno powinieneś mieć O X dwa pięć cztery D cztery.
To powinno być, to powinno mieć na miejscu, bo ostatnio to brałem.
Koniec. Tak, tak, mam, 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 mam.
Wrzuciłbyś mi do tego Motula zero W czterdzieści, ale wiesz co, weź mi Paweł wrzuć jakiegoś tego lepszego Motula, jakiegoś tam, nie wiem, może z jakiegoś tam yy, z tych racingów albo z tych podobnych jakimiś tam dodatkami.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dwie piątki, bo ja potrzebuję tam osiem litrów na zalanie silnika po, po, po naprawie.
Tak jest. Mamy?
Dałbyś mi dziesięć litrów płynu od G dwanaście. Yy, jeśli chodzi o górę silnika, to ona jest kompletna. Wiesz co, Paweł, to tylko proszę cię, jakbyś mógł yy, jeszcze mi wrzucić te panewki, bo ja tego nie mam w katalogu, ale ty pewnie to znajdziesz.
Dobra, ale panewki to co, Racinga, nie?
Tak, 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 mocne panewki daj mi.
Dobrze, nie ma problemu. Nominalny czy na szlif? Nominał tam jest.
Nominał, nominał, nominał.
Nominał, dobra, nie ma problemu. Yy, chcesz cenę, czy ja sobie już wbiję za chwileczkę? Czy podać?
Nie, wbijaj mi to i ja potrzebuję tutaj akurat w tym przypadku tego silnika ceny są akurat drugoplanową rzeczą.
Dobrze, okej. Dobrze, Radku, fajnie, nie ma problemu. Dziękuję.
Dobra, to czyli będę miał to po weekendzie, tak?
Tak jest, oczywiście, fajnie.
Dziękuję ci bardzo, pozdrawiam, cześć.
Dzięki, pozdrawiam, cześć.
Tu będziemy wkładać wtryski, także trzeba trochę przeczyścić, żeby wszystko było czysto, fajnie. Dobry. Teraz montujemy śruby. Śruby muszą być nasmarowane, ale nie mocno. Jeżeli będą śruby za, za mocno nasmarowane, to w momencie, kiedy będziemy zaciągać głowicę, po prostu mogę, nie, możemy pociągnąć mm, gwint, tak, gwint na pewno, z głowicy i później będzie duży problem. No a jeżeli nie będą nasmarowane, to u nas y, te miejsce po prostu nie będzie normalnie ślizgało i śrubki po prostu popękają. Także to też not bad.
Jakieś z dupy ciśnienie dzisiaj, co? Nie, nienawidzę takiej pogody. A może przemęczenie? Szlag wie. dziewięćset jedenaście jest wyceniona na zawieszenie i została zaakceptowana. Te amortyzatory i wahacze.
I wahacze. No to dobrze. Eee, wahacze i górne mocowania w sumie dzisiaj rano zamówiłem. Czekam jeszcze na odpowiedź tych e, o amortyzatory, bo problem tam polega na tym, że ich nie ma w Polsce. I dałem tam termin, tak, i dałem jakiś tam termin, że jeżeli do wtorku mi nie dostarczą, to weźmiemy, a jeżeli nie, to będę ich szukał gdzieś tam w Polsce, może u kogoś na półce leżą.
Tam tylko oryginał wchodzi. Mm. A to było z, z Porsche za sto czy nie?
Nie, to był akurat Bilstein, Bilstein z I C.
Z jakiegoś, jakiejś... Mhm.
No ale też tam wchodzi Bilstein normalnie.
No Bilstein jest fabryczny i to jest ten z P S M-em, normalnie z kablem w oryginale wszystko.
Mhm.
To nie to. Kurwa, gdzie ty, ja pierdolę. Everything manual. W Porsche ciężko to dostać, ale fajnie znaleźliśmy taki zamiennik. Manual to jest instrukcja taka. Momenty dokręcania tych śrub i w jakiej kolejności. Kolejność jest bardzo ważna, bo jeżeli dokręcisz śruby nie tak jak pisze fabryka do silników, no to po prostu może puszczać wodę z tym, z olejem, być taka mieszanka i tyle. Że jeżeli ten silnik składać bez manuału, no to trzeba mieć takie duże jaja, żeby to złożyć.
Czy to tutaj może być?
Cześć, pokazuj mi, że jeszcze dalej. Diagnostyka, serwis, myjnie.
Diag- nie, dalej. Tu jest diagnostyka. Fucking shit.
Oh man.
Normalnie w sadzie auto <laughs> jest. O, tu, o.
Też jabłka są. Je...
Nie, o, o, o to tu.
No piękna. Piękna. O, widzę, po polu jeździła.
Jesus, dobra.
No cóż.
No to jest maleńka.
Pierwsze wrażenie jest dobre, no.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre.
No to pytanie teraz, czy ona fruwa i jeździ, czy nie jeździ? Bo jeżeli nie jeździ, no to kurde, będziemy musieli jednak skorzystać z opcji laweta.
Więc mamy taką samą jednostkę, jak była w Szybkich i Wściekłych. Do tego, na co należy zwrócić uwagę, mieliśmy kłopot przy każdej Eclipse, za którą jeździliśmy. Ma zdrowe kielichy i w ogóle nie robione nigdy. To jest oryginalny polift.
Tak?
Jestem pewien.
No i lampy. Lampy. My te lampy sprzedamy za tyle, co kupiliśmy to auto. <laughs>
No dokładnie.
Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca na to, żeby wsadzić turbo. Idealnie od frontu. Kolektor wydechowy, dziękuję.
Tylko ja nie wiem, czy ta z Szybkich Wściekłych była uturbiona.
Nie była, ale mówię, że robimy lepszą.
Nie była. No,
<laughs> Wyjdzie wszystko w praniu, zobaczymy.
no tak.
Nie wszystko naraz musimy zrobić. To było jakby podstawa, czyli znaleźć taką, która będzie nam najbardziej odpowiadać. I Paweł, ja tego aż tak nie śledziłem i nie szukałem, ale Paweł to spędził miliony godzin. Wszędzie.
Tak, i tą, tą...
Po jedną najpierw, pra, po jedną prawie, że pojechaliśmy.
I to, żeby nie powiedzieć, była cztery razy droższa niż ta.
I była... Tak, no. Tak, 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 tak.
Cztery razy droższa.
I jeszcze to był przedlift zrobiony na polift.
Była ładna, ale tak, my patrzymy, lampy, wszystko się zgadza. Paweł mówi, ty, już jedziemy, ja już pieniądze wziąłem, Paweł, już się pakujemy, jedziemy, a Paweł do mnie dzwoni. Mówi, ty, a ona ma lampy chińskie. Takie, wiecie, yy, yy, tak, Angel Eyesy.
LEDowe, ale
<laughs> No i
kierunki jak w Audi, Matrixy.
dobrze, że nie pojechaliśmy, bo byśmy tylko kilometrów narobili. A tu mamy taką ładną ślicznotkę.
I już masa osób, ja ją dlatego zarezerwowałem na wtorek, bo widziałem, że tak mamy czas jechać. No ale ma masę wiadomości, lampy, lampy, priv, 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 więc jesteśmy, jesteśmy wielkimi, wielkimi wygranymi dnia dzisiejszego, tak bym powiedział.
Rzut, rzutem na taśmę nam się udało trochę. Gratuluję ci.
Jak się czujesz jako współwłaściciel najszybszego Eclipse w Polsce?
Przyszłego najszybszego.
Przyszłego, no już ja już tak o nim mówię.
Zajebiście, zajebiście, naprawdę. Mega, już też nie mogłem się doczekać, nie?
Zobacz, jak on idzie. Nie no, radość z jazdy. <laughs> Powiem ci, bardziej się jaram, jakbyśmy lecieli Lambo. Ale szatan.
Dobra, roboty jeszcze przy tym silniku, nie wiem, no może z dwa dni, może mniej. Tak. Pablo! Wiesz, o co chodzi, nie?
Krótkie podsumowanie prac, jakie wykonaliśmy nad tą dziewięćset jedenaście.
Widzę, że po Dubajach on był trochę już zmęczony. Teraz musimy zrobić te wtryski dokładnie, powymieniać te popierdolone usielki.
Silnik był w skrzynkach po ogórkach. Skoczysz do Radka, on ci da normalną pracę.
To jest ma hajs?
Ma hajs. To dobre. Na jakim etapie jesteśmy? Myślałem, że jakieś konkrety będą. No, Aleks tam właśnie wkłada silnik już do dziewięćset jedenaście. Zrobiliśmy w nim praktycznie nowy silnik.